Po osuszeniu tysięcy cegieł nadchodzi czas na ich pocięcie na kawałki. Cegły są szybko podnoszone i opuszczane na utwardzarkę. To urządzenie umożliwia układanie cegieł w wielu rzędach, w kombinacjach dwóch, trzech lub czterech sztuk. Następnie cegły umieszczane są obok siebie na wózku w piecu w określony sposób. Poszczególne rodzaje cegieł umieszczane są w typowy dla nich, wyjątkowy sposób. Dopiero na tym etapie cegły gotowe są na wielki finał – wypalanie w piecu o długości dwustu trzydziestu pięciu metrów. Dziesiątki wózków z wypalanymi cegłami powoli przemieszczają się w piecu tunelowym, w którym temperatura osiąga maksymalną wartość tysiąc dwieście pięćdziesiąt stopni Celsjusza. W piecu możliwe jest jednoczesne wypalanie osiemset siedemdziesiąt tysięcy cegieł. Cały proces trwa kilka dni. W piecu wypalanych jest sto sześćdziesiąt dziewięć rodzajów cegieł obejmujących pełną gamę oferowanych produktów, w tym ekskluzywną kolekcję Sterewart. Te ekskluzywne cegły wytwarzane są przy użyciu naszej drugiej, nowoczesnej prasy do cegieł. Cegły z kolekcji Sterewart odznaczają się głębią kolorów oraz bogactwem ziaren, co zapewnia budynkom piękny, tętniący życiem, ascetyczny wygląd. Cieszą się one popularnością wśród projektantów, architektów i klientów. Stworzyliśmy dla tych produktów dedykowany salon wystawowy w celu podkreślenia ich wyjątkowości. Gorąco zapraszamy. Kolejną wyjątkową i bardzo popularną grupą naszych produktów jest kolekcja w stylu retro. Gama cegieł o ekscentrycznym charakterze z nutą staroświeckości. Cegły w stylu retro przyciągają dużo uwagi ze względu na swój wygląd i sposób ich wytwarzania. Wypalane są identycznie jak normalne cegły, ale następnie podlegają obróbce w maszynie bębnowej. Jest to swego rodzaju suszarka do cegieł, w której nabierają wyglądu sprzed stuleci.